W Krakowie od tego roku mamy umundurowanych kontrolerów biletów i od tego czasu funkcja popularnego kanara zdecydowanie się zmieniła. To już nie tylko sprawdzanie biletów, ale pełna pomoc dla pasażerów. Krakowscy kontrolerzy biletów podpowiadają, z jakiej linii skorzystać, jaki bilet kupić, gdzie można się najwygodniej przesiąść, a od niedawna pomagają także osobom, które mają problemy ze zdrowiem. Wszyscy umundurowani kontrolerzy biletów przeszli szkolenia udzielania pierwszej pomocy. Dzisiaj dostali poświadczenia i będą mogli nieść pomoc na przystankach, jeżeli dojdzie do jakichś niebezpiecznych sytuacji, a już w tym roku mieliśmy takie sytuacje, w których kontrolerzy pomagali ratować życie. Chcemy, aby kontroler biletów był towarzyszem podróżującego, a nie jakąś negatywną postacią, która krąży między tramwajami.